Kolejny etap siewu mieszanki gorzowskiej, mianowicie sianie samej mieszanki. Jak widać, mieszanka z dodatkiem żyta. Tutaj też się trafi ziarnka chyba grochu. E, mieszanka była zakupiona od faceta z Facebooka. Nie tam jakieś firmowe, więc takie dziadostwo się może trafić. O, połówki ziarna grochu. No, niestety. Co tu zrobić? E, ilość to będzie, dawka to będzie około czterdziestu kilogramów, czterdziestu dwóch kilogramów e, mieszanki gorzowskiej na hektar. Do tego około piętnastu kilogramów e, żyta. No to są mniejsze, mniejsze proporcje, mniejsza waga, bo działka stodołą ma około sześćdziesięciu arów. No ale tak mówię, ilość na hektar. I teraz będziemy przystępować do próby kręconej. Siewnik Nordsten Howard N S dziesięć trzydzieści. Przepraszam wszystkich za stękania, już tak mam. Podobno to się daje na zero i dopiero docelowo ma być, yy, ile mówiłem, czterdzieści i piętnaście, sześćdziesiąt pięć kilogramów łącznej po prostu mieszanki gorzowskiej razem z żytem. Łączna waga. Dobra, instalujemy korbę. No właśnie. I tak, tutaj na siewniku jest pod model dwójpółmetrowy i trzymetrowy, co nie? I tak, trzeba wykonać dziewięćdziesiąt obrotów to korbo, żeby jedno dwudziesto hektara <laughs> zrobić. To jest pierniczenie, kto będzie dziewięćdziesiąt razy, kurde, korbo kręcił. Na bank bym się pomylił. Któregoś razu obliczyłem sobie to po prostu przejeżdżając na odcinek trzydziestu trzech metrów i trzydziestu trzech centymetrów, czyli prawie tak, czyli trzydzieści trzy metry i trzydzieści trzy centymetry razy szerokość siewnika razy trzy nam daje prawie tam, prawie sto, co nie, czyli jeden ar. I wyszło obrotów to korbo, jak się jechało, co nie, i wolno i szybko korba była założona, ja jechałem, a małżonka liczyła tam te obroty korby. Za każdym razem wolno, szybko robiło, robiliśmy około trzech pomiarów, wychodziło dziewiętnaście i pół obrotu i na jeden ar. No i ilość, e, wysia-, e, tego, ilość e, materiału w tych rynienkach mnożymy razy sto i nam wychodzi dawka po prostu na hektar. Dobra, no to, no to kręcimy. Jest do, a, no nie kręcimy, bo musi najpierw e, z tych, z, z wysiewających tych kubeczków spuścić, żeby, żeby się, żeby się po prostu, dobra, e, żeby po prostu każdy z aparatów zaczął podawać, e, podawać wasze zboże, no, no to mieszankę.
Dodam jeszcze, że przekładnia jest bezstopniowa i to jest, jest dwubiegowa. W, ten, w tej pozycji, w tej pozycji jest szybszy bieg, jak się to po prostu zdejmuje zawleczkę, wraca do góry nogami, wtedy jest wolniejszy bieg. No. I za wtedy można jakieś tam te rzepaki, inne drobnonasienne. Dobra, mamy już tutaj roztegocone, robimy dziewiętnaście i pół obrotu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i pół. dziewiętnaście i pół. E, gdzie jest waga? Tam? A podświetlona jest? No. Celujemy w około sześćdziesiąt pięć kilogramów. O, coś czuję, że nie będzie sześćdziesiąt pięć. Na czterdzieści. E, czterdzieści.
Idealnie.
Ile miało być? Nie, e, czterdzieści kilogramów, e, czterdzieści czterdzieści dwa kilogramy mieszanki gorzowskiej, a jeszcze zostało dosypane do tego piętnaście kilogramów żyta, czyli e, czterdzieści plus piętnaście nam daje pięćdziesiąt pięć, czyli o dziesięć kilogramów za mało. Przestawimy to, nie wiem, na pięćdziesiąt. Już nie chce mi się tutaj tego zerować. Na pięćdziesiąt. Na korbę wolę sobie przełożyć do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i pół. No. To dobrze mieć żonę, która o wszystkim pamięta. Tutaj będzie trochę przekłamany.
No jeden.
O jeden. Widocznie na wagę musiała się mucha zepsuć, dlatego pięćdziesiąt gram. Ile ja tam mówiłem? Bo już się upomniłem. czterdzieści plus piętnaście, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, tak? A ile jest?
Pięćdziesiąt sześć.
Dobra, pasuje. Widzi mi się to.
Bo czterdzieści nasiennika to by było w czystej, jakby się tylko samą mieszankę gorzowską, a siejemy żyto ze względu, że jest to jako roślinę po prostu podporowo, żeby było troszeczkę więcej masy i żeby chwasty tak nie były. No. Sieje, je, sieje, je, sieje, je, sieje, je. Dzisiaj wysieję gorzowską breję. Mieszankę gorzowską. Dobra, może tam lepiej nie śpiewać. E, więc tak, to już będzie, będziemy się zbliżać do końca zabaw z rekultywacją łąki. Przedostatni etap, jakim jest siew. Ostatnim będzie wałowanie. Ale to jutro. Ale to jutro. Dobra, zaczynamy od prawej strony. Zaczynamy od prawej strony. Jak już wspomniałem, mieszanki będzie czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści jeden kilo, czterdzieści dwa kilo. E, żyta około piętnastu. Jest to dawka na hektar. Dobra. Okej. Do roboty. Puścimy timelapsa może.
Au! Nie ma to jak wieczorny siew gorzowskiej. No nie widać. Przy pełni księżyca, bo jest pełnia księżyca. Au! Dobra, gorzowska już zasiana. Upolowałem kilka takich gagatków, takie łupy. Siewnik to wyciągnął. Trochę tego było. Pewnie jeszcze jutro, w trakcie wałowania już za dnia, gdy będę cokolwiek widział, to jeszcze parę pewnie zbiorę. No tego, tego towaru. To mówię, to już trzy łychy pełne były zebrane. I tutaj jeszcze trochę. No, nieźle. Dobra, mamy godzinę lekko po dwudziestej, dwudziesta zero dwie dokładnie. Nasze jutro wałowanie i koniec przygody z mieszanką gorzowską stodołą. Zamykamy wierzeje, idziemy na kolację. Paciorek i Lulu.